To ciekawe. No trzeba zobaczyć z tą gildią. Dobra. Tak chcę założyć tak. Takie barwy są nawet git. Tylko może tło byśmy zmienili jeszcze? Żeby się bardziej wyróżniał. O! Kurna. Elegancko. Dobra, coś mnie gryzie. Hmm. Apply. Kurde, jakie gildie zakładam, chłopy. Nie przeszkadzać. Dobra. Nie można do mojej gildii, to będzie jednoosobówka. Hmm. O! No i pięknie. Name already taken. Kurde. Siemanko, siemanko. Jakby tutaj nazwać tą potężną gildię? Iron Man, może Challenge nazwiemy ją. A, jest, dobrze. Dobrze. Iron Man Challenge. No dobra, no teraz trzeba zobaczyć, czy faktycznie będzie season. Teraz, mm, żeby zdobyć nagrody sezonowe, trzeba być czterdzieści trzy dni i dwadzieścia godzin. A zostało czterdzieści cztery dni i czternaście godzin, czyli się zmieścimy. Dobra, no to teraz słuchajcie, musimy wykonywać tutaj pracę dla mojej gildii. sto tysięcy <laughs> sto tysięcy kluczyków muszę zrobić. No i wtedy dostanę dwadzieścia punktów do gildii. O, jak zdobędę tysiąc punktów, to będę miał rangę Iron. I wtedy będziemy mieli nagrodę sezonową. No i gitara, kurna. Czego nie rozumiecie? Ejku, znowu? Już na fulla jest wbity? O, ja cię, ale... Ale poleciało. Uuu! Kurde, buffik mi spadł. Halo, nie! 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 Kurna, buff mi spadł, nie wierzę. O! Idzie. Fire, kurna. Byku.
Co robisz?
I don't see the fire in your eyes, wondering what I've done wrong. Those words are kinda hard to find, so I just had to write this song. I don't wanna see you cry again, and no matter how the story ends,
Bez kitu.
I'll always be there for you.
A, nie trafiłem. Niemiło. Ty jeszcze go przyciągnie, dawaj. Yp. Co za typ. I mamy Wildfire'a. I potki na leczenie mamy. Trzy sztuki. No mówiłem, że to trzeba liczyć na dostawców. I kurde, omleta. No pełen komplet. Gdzie jest mój przeciwnik? Gdzie on się zgubił? A, już widzę, gdzieś się zgubił. Dobra. Podwójne miecze. No, trafienie, byku. Trafienie. <laughs> Kurde. O! O kurde. Ale nice. Cyk, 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 cyk. Hmm. Byku, nie szalej. Byku, byku, co ty, wariacie? Co ty robisz? O! Byku, byku, co my tutaj mamy? O, dostał. Nią. Kurna, ale żeś mnie gościu uśpił. Ty, i tak mnie hitnął, nie? Ale jazda. Tak mnie hitnął.
Skubany. I tak mnie hitnął. Trafienie. O, podoba mi się. Tak możemy robić. Dostał. E, X D. Dobre, dobre. Co, nie trafiłem? No jest kitu. O kurno! Jaki outplay! Uh! Uh! Tak! Kurna, tak! O to mi chodziło. <laughs> Byku! Byku. O to chodziło. No, jaki unik. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, jeszcze, no. Do zera robimy, do zera. O, trafił. Skubany. Uh! Such a loser. O. Playing... O, ale wyzywa brzydko. Do spania, kolego. Ej, on miał skórkę. On miał skórkę pięć trzy. I Brazilian... O, o, o. Ale skórkę miał w plecaku. Po co ci to, gościu? Po co? Hm. Ciężko będzie go wypstrykać, ale damy radę, moim zdaniem. Dobra.
No chodź, chodź, kolego. U! <laughs> G G, no co miałeś zrobić, kolego? Co miałeś zrobić? Kurde, na jakiego grzyba mi te osiołki? Już nie tak jak na Twitchu. Kurde. Człowiek berdysz. O, z doskokiem teraz już jest człowiek berdysz. A to nie lubię. Pciu, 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 pciu. Dawaj, człowiek berdysz. Gościu się nazywa Holy Penis Man. Święty patyk. U. Dawaj, byku. O kurna. Ale jaja. U. Dawaj, dawaj, no nie przestawaj, byku, no. Masz radę. Uuu. Trafienie. Śmiertelne. Kurna, na kolejny na osiołku przyjechał. Ja nie wierzę, no nie wierzę, no po prostu nie wierzę. To ty mnie olewasz w tym momencie, synu. Bo dalej gdzie tam nie widzę. Cyk, książeczki zjemy. O, która specunia? trzydziesta piąta, o proszę. Nie wiem, czy ja złożę... Nie no, chyba gdzieś mam tam kolejny taki. Która specunia? trzydziesta dziewiąta, słuchajcie, na Kersiku. trzydziesta dziewiąta. Dobra, dobra, dobra. Żyjemy.
M K, jest jakaś opcja, żebym ja, ja ciebie trochę podgłośnił?
No dawaj. O kurna, siódemkowe podwójne miecze. Znaczy ósemkowe.
Jak
Chyba wpadłem w jakąś kłótnię pomiędzy gildyjczykami z Knurzyska. Tak, tak się nazywa gildia, Knurzyska. I kłócą się o to, że ktoś chyba na content poszedł pijany. <laughs> Codziennie? Czemu nie? <laughs> Kurna, gildia Knurzyska ma... O, cześć M K.
Ups. <laughs> To problem, że codziennie? Ja tylko wino degustuję. Tu wszyscy piją. Jezu, gildia Knurzyska, która zrzesza alkoholików. W Knurzyskach nie ma kontentu bez alkoholi. Tu wszyscy piją oprócz mnie. A kontenty są codziennie. Ty, słuchajcie, <laughs> znalazłem gildię alkoholików. Fraza Google podpowiada mu pytania? Tego też się, tego też się boję właśnie.
Zobaczyć Albiończyków za na przykład trzy cztery miesiące.
Co jest, kurna?
Na jakim kontencie mniej więcej?
Czekaj, walkę prowadzę. Cyk. O kurna. Co to się tutaj od ja nie... Co, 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 kurna, co? Wiecie czemu? Bo tam może być dużo graczy. Ja sobie tutaj wejdę na razie. Kurna, zginie? Jezus, dobra, jest, padł. Jezu, jaki wyklikany. Eee, Kurna, co to jest? Za taką mękę?
Jak co bardzo robię? Ale jaki content? Um, dzięki. Mua. Kocham was.
Semła. O kurde, faktycznie wyleciało mi czterysta trzydzieści tysięcy.
Kill time.
Już nie chcesz wnikać w te tematy?
Gdzieś tam bodźce, tak powiem, do rozwijania.
To może i dobrze.
Tylko dywan.
O kurna.
Ej, i cytaty wkleić.
<laughs>
Ej, wkle wkleisz jeszcze cytaty, będzie idealnie.
Ty, dobra, czekajcie, cicho, cicho, bo się tylko bije. Chyba, że już nie żyje, wychodzi z tego.
Nie, no już ginie, no.
Uuu, ginę.
No, ostatnią kitę wali.
Ja pierdolę. Widzowie namówili. Chodź, chodź na obozy. Na pierwszym zginąłem.
No, kita.
Uuu. Kurna, po jakich ludziach są te przedmioty, że takie skille mają założone? Oj, mogłem wziąć ze sobą... O. O, dobra, dobra, dobra. Właśnie to chciałem dzisiaj robić. Trzy, fioletowa z pierwszego jeszcze. O kurde. dwieście tysięcy. Kurde. Kurde, druga fioletowa skrzynia? Ja pierdzielę, dwieście pięćdziesiąt tysięcy znowu. Od razu dostałem dwie fioletowe skrzynki. Trzecia fioletowa skrzynia. Ja pierdzielę, to jest jakieś zrąbane, co się dzieje? czterysta tysięcy. Ja pierdolę. Co jest, kurna? W tym pięknym miście. Czwartą fioletową otwieramy.
Okej, zepsuła się. Muszę jeszcze raz. dziewięćdziesiąt tysięcy tam tylko było. O. Okej. Niebieska, niebieska, niebieska. Kurna, ile, ile? A. Dobra, zebrałem. Zebrałem itemy. O kurno. Zdążę. Jezus, ósemkowy. Ale fame jest konkret. O, o, skrzynka. Ej, no słuchajcie, jest szansa. Jest kurna szansa. sto tysięcy tylko? O, tu, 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 dobra, dobra. Mhm. Wypadowa. Siódemkowy. Nie potrafię zebrać surowców na opence, bo ciągle dungeony mi wyskakują. O, niebieska jest lepiej, słuchajcie, jest progres. Uwaga. O, no i sto pięćdziesiąt tysięcy, to już mnie, mnie ciekawi taka opcja. Kurde. O, co? Byku. Co to za żołnierki odpalone były? Ty, no fajny agent jest, nie? Do zabicia, także ja bym spróbował. Bo on nie ma teraz czym spylać. Tak szczerze. Okej. Myślę, że zaraz żołnierki odpalą. Uuu. Uuu. Nawet potki nie musiałem odpalać. Dobre, dobre, podobało mi się. Ja pierdolę. Uff, mogłem tą potkę użyć, no kurna.